Uprzedzić. Proszę bardzo.
Dzięki.
Zacznijmy może tam, wiesz?
O, ale ładnie.
O.
To jest salon, tak?
Tak, dokładnie to jest salon.
Mhm.
Salon jest połączony z kuchnią. Coraz częściej projektuje się takie przestrzenie, gdzie salon jest elementem kuchni, między innymi z tego względu, że tak już dużo pracujemy, że nie mamy czasu być z rodziną, a jakby nie było, fragment tego gotowania zajmuje nam życie. W związku z tym staramy się robić tak przestrzenie i tak je organizować, że po tej pracy, gdy jeszcze coś przygotowujemy, gotujemy, żeby jednak cały czas tą rodziną przebywać. Czyli łączymy te dwie przestrzenie ze sobą, żeby jednak korzystać z życia na maksa.
Pyk i plus to jest taki przykład dla przeciętnej polskiej rodziny. Tak nam się przynajmniej wydaje. dwa plus dwa lub dwa plus jeden.
Tak jest. Zapraszamy dalej. To jest oczywiście salon z kuchnią. Natomiast to, co dla Was będzie też bardzo ważne, zapraszamy do sypialni i do pokoju.
Chodź Piotrek, zobaczymy twój pokój.
Szczególnie dla chłopca.
Młodego pana. Chyba już widzę twój pokój.
Ładnie. Super. Fajnie.
Kolorystyka przyjazna, zieleń. Boisz się szczurów? Ale tam przyjazny piesek masz na biurku, także do szkoły chodzisz już? Ale spróbuj siąść na twoim fotelu. Zobaczymy, czy pasuje. Od tego, czy dobrze będziesz siedział, to prawdopodobnie zależą twoje wyniki w szkole. Zakładam, że już osiągasz sukces, tak? A, a czas będzie zależał.
Zaśpiewamy w takim razie.
A, śpicie obok. Wasze gniazdo jest obok.
Piotrek, zobaczymy sypialnię, wiesz? Tam będą rodzice.
Niewielka, ale bardzo przytulna.
Sprawiedliwy podział pomieszczeń.
Proszę. Niewielka, ale bardzo przytulna sypialnia, funkcjonalna.
Człowiek może wytłumaczyć swoją atrakcję specjalną.
A tutaj widzimy ściany.
A właśnie, to tu jest, tak, biorąc pod uwagę, że jest to budynek wzorcowy, który przyjmujemy klientów i pokazujemy naszą technologię, tu jest jakby pokazany przekrój przez to, z czego ten budynek został wybudowany.
Jeden.
I ten budynek to jest bardzo nietypowa konstrukcja projektowa, dlatego że jest to samonośna konstrukcja z polistyrenu, który jest rdzeniem w takim specjalnym sandwichu, takiej kanapce. I na wewnątrz tego sandwicha mamy specjalne warstwy siatki z włókna szklanego, klejów różnych cementowych, płyt gipsokartonowej i od zewnątrz mamy bardzo grubą instalację. Dzięki czemu taki budynek, w którym będziecie mieszkać, nie ma w ogóle mostów termicznych, jest ekstremalnie ciepły, bo w tym budujemy budynki niskoenergetyczne i budynki pasywne i przede wszystkim zużywa bardzo, bardzo mało energii ogrzewania, tym samym oszczędza wasze pieniądze.
Chodźmy dalej, bo światło nam zgasło. Jeszcze mamy do przeglądnięcia kilka rzeczy.
Jeszcze raz, jakby pan mógł powiedzieć, to jest właśnie dom niskoenergetyczny.
Tak, ten budynek, w którym jesteśmy, jest niskoenergetyczny, dlatego że posiada bardzo dużo różnych technicznych rozwiązań, o których zaraz opowiem po przeglądnięciu całego budynku. Powiem wam, jak się go grzeje, jak się go użytkuje, jakie ma główne swoje zalety.
No to.
Co zrobić z żołądką pasywną? Bo ja ją pasywności
Zatrzymam tutaj, żebyśmy reagowali na takie rzeczy, jak pani gaśnie światło.
Bo może
No dobra, zaczynam zgasło światło.
Okej.
Bo, bo, bo coś.
Nie, nie wykonywaliśmy ruchu, nie byliśmy w
No dokładnie.
A jest w trybie nocnym.
położeniu.
Okej, dobra.
Tak, dokładnie.
Słuszna uwaga. Okej.
Nie zmieniliśmy położenia.
możemy nawet dzisiaj możemy podchodzić, żeby
Co? Czekam jeszcze. Kolejny, weź tam dotykaj. Co to jest?
No bo to jest dobrze zrobione, bo
No.
Możesz nawiązać do tego, że to jest ciepło nawet w zimie. Także ściana, do której się można przytulić, troszkę się przebija.
to jest sporo tak, tak, wiesz?
O, dlaczego zgasło?
A właśnie, dlatego, że ten budynek jest budynkiem inteligentnym. I teraz mamy ustawiony tryb na tryb nocny. Powoduje to, że lampa sterowana jest czujką ruchu.
Mhm.
Między innymi, czyli jeżeli w nocy ktoś wychodzi do toalety, wróci, to światło nie wykrywa ruchu i zaraz samo się gasi.
Czyli byliśmy w takim powiem, martwym położeniu i daliśmy znać, że jesteśmy jeszcze.
Dobrze.
Czy podoba się Państwu sypialnia?
Tak, sypialnia jest super.
Skarg do rozmiaru nie ma.
Dobra, proponuję wejście do tego już z kamerami.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, no to jest absolutnie połową chyba tego.
Teraz to zróbmy z otwieraniem.
Dobrze, zamknij drzwi.
Dobra.
Dobra?
Dobra, dobra, czy jeszcze?
Panią, panią, wychodzimy.
Czy, ale sekundę, czy sekundę, to pytanie, bo jak coś to może powinniśmy wyjąć te, bo to nie, nie za bardzo ładnie wyglądają, jeśli tam będziecie robić te...
Nie, no to...
Dobra.
Kto wchodzi pierwszy?
Wy wchodzicie pierwsi, my za wami.
Kobiety, dzieci.
Kobiety i dzieci wszędzie. O, to jest jeszcze jeden.
I to duży.
Tak, ten to pomieszczenie, które tutaj widzimy, jest w naszym domu pokazowym, jest pomieszczeniem konferencyjnym. Szkolenia, przyjmujemy na wasze potrzeby. Albo małych biznesów.
Może...
A właśnie. Bo już wszystko powiem. Ten sandwich, czyli ta kanapka konstytucyjna, o której powiedziałem, zdaje się, ona jest w stanie trzydzieści
Wróciliśmy do archetypu.
tego, co dali do. Jak pamiętacie, to jest Lat. Wszystko budowane tego okresu. Dlatego, że nie było jeszcze statków, nie było materiału, tak przenieść. Nie spełnili koszt budowy. Aby budować a sam budynek staraliśmy się wyrzucić wszystko to, co było
Dobrze.
Mam my oczywiście epoki kolapsu mamy grillować. Mamy tutaj jakieś takie miejsce.
Bez tego nie projektujemy. Bez grilla się nigdy nie obchodzimy. Zapraszamy serdecznie. Do końca. Tak.
Ale
Jeżeli mówimy o budynkach To takim słabym punktem takich budynków są zawsze przestrzenie. Dlatego że tutaj przenikania ciepła nie są tak dobre jak na ścianach. Jest bardzo duża grubość warstwy termoizolacji. Te okna, które tutaj mamy, są oknami trójszybowymi, czyli posiadają dwie jeszcze wolne przestrzenie wypełnione argonem. Dzięki temu te okna mają bardzo małą emisję ciepła.
Dlaczego argon?
Dlatego, że to gaz, który ogranicza przepływ tego powietrza, czyli tą wymianę, wymianę ciepła wewnątrz zestawu szybów.
Proszę zwrócić uwagę na ciężar.
Są bardzo ciężkie, no bo posiadają jeszcze jedną dodatkową szybę w stosunku do tradycyjnych okien.
O, faktycznie, są dużo cięższe niż nasze.
Poza tym, ze względu na tą szybę, muszą być odpowiednio jeszcze ustabilizowane stalą wewnątrz profilu.
Ciężko się.
Dobrze, a to te łazienki.
Zapraszamy.
Idziemy dalej. No, no to wskakuj pierwszy.
Wejdziemy przez
O, gdzież idźmy. I jesteśmy z powrotem w salonie. Tutaj może poczekamy na panów.
To panowie, jeszcze jedno.
Michał, Michał, zapytaj o klimatyzator, bo czy nie jest jakimś mostem cieplnym.
No właśnie chciałem dwie rzeczy powiedzieć. Panowie, dwie, dwie rzeczy tutaj mnie zainteresują.
Jeszcze raz, proszę, zróbmy sobie jeszcze wejście od okna. Bo tu się zaplątałem w firance i...
Tak, okej. To wiecie co, bo jak i tak będziecie ciąć, to ja już będę w środku, niech wszyscy nie wchodzą,
Poruszmy, poruszmy,
Dobra.
dobra?
poruszmy wątek tego, bo to jest, powiemy tutaj dwa słowa, piecokominek, to jest coś specjalnego.
No właśnie, no właśnie, właśnie.
Czyli my tu zostajemy, tak?
E, tak, myślę tak.
To czekaj, jeszcze raz wejdziemy.
Uwaga.
O, otwieramy drzwi, tak?
Uwaga, kamera idzie.
Zobacz, wejdziemy tędy i tu
Proszę ładnie.
Zapraszamy do środka.
jesteśmy w salonie.
Wróciliśmy.
Wróciliśmy.
Tutaj od razu dwa pytania.
Tak.
To jest dość dziwne, jeśli chodzi o domy niskoenergetyczne.
A właśnie nie do końca. Dlatego, że jest to piecokominek, jest to taki specjalny piec, który wewnątrz zawiera materiał o dużej masie. Jeżeli posiadamy właśnie piec, który ma wewnątrz w swoim palenisku otoczony jest elementami o dużej masie, to ta duża masa bardzo długo będzie nabierała ciepło poprzez jakby rozpalanie w tym kominku, ale również bardzo długo będzie oddawała to ciepło. Czyli jednym słowem, jak napalicie w tym kominku w zimie, to on będzie przez następne sześć, osiem do dziesięciu godzin to ciepło bardzo powoli oddawać. To jest bardzo ważne, że jak pójdziemy spać, w kominku już nie grzejemy, a on oddaje ciepło. Natomiast jeżeli mówimy o niskoenergetycznych budynkach oraz o ekologiczności samej w sobie, to bardzo ważną rzeczą jest to, żeby spalać elementy, które są odnawialne. Jeżeli mówimy o biomasie, czyli wszystkie drzewa, brykiety. W związku z tym to jest element bardzo ekologiczny i bardzo tani w eksploatacji. To jest bardzo ważne.
Ale klimatyzacja jest chyba mniej ekologiczna.
No, klimatyzacja niestety jest mniej ekologiczna i na to już niestety nie poradzimy. Jest to tradycyjna klimatyzacja. Mamy sprężarkę, czyli to urządzenie zewnętrzne na zewnątrz budynku, a tu mamy jednostkę wewnętrzną, która będzie Wam, jak będą bardzo wielkie upały, schładzała dom, ale biorąc pod uwagę, że budynek sam z siebie jest tak niskoenergetyczny i ma taką dużą wartość izolacji termicznej wokół, w związku z tym będzie bardzo rzadko pracowała, tak będzie wam chłodno.
Jeszcze tylko ciekawostka, bo zwykle tutaj przy kominkach dużym wyzwaniem jest, żeby uzyskać dla tak niskoenergetycznych budynków kominek, prawda? Tutaj mamy zapotrzebowanie ledwie trzy kilowatowy. Przeciętny, klasyczny kominek, który możemy znaleźć w sklepach, to jest dziewięć czternaście kilowatów. Także tutaj stąd się bierze takie rozwiązanie, że dzięki temu uzyskujemy tą optymalną wykorzystanie, optymalne wykorzystanie tej energii, którą, jak już kolega powiedział, czyli źródło odnawialne, tam zresztą widać, jak popatrzysz, Piotrek, to tam zgromadziliśmy dla Ciebie trochę drewna, gdybyś chciał przezimować tutaj.
To właśnie.
O, i tutaj też.
Tutaj, a tak. No.
Choć teraz jest lato, więc chyba nie popalimy, bo byśmy się ugotowali w tym domu, jakbyśmy już napalili, natomiast na zimę już wysycha.
Raczej
Chodźmy do łazienki.
Okej.
Idziemy dalej.
Michał, a te mostki cieplne? Pytałeś?
Okay. Już wspomnieliśmy, jeszcze, jeszcze będziemy myśleli.
Tak.
Idziemy dalej.
My to właśnie właśnie o technologii bardziej tam
Którędy?
Tak.
Przemek, jak tego rozmawiamy.
Okej.
To idziemy
Za panem?
A o
po krótko.
Tamten?
ogrzewaniu pompa ciepła czy
To chodź.
Czy
A to powiem.
powietrze?
od łazienek czy idziemy do, do pomieszczenia technicznego, ale do łazienki jako powiedzmy też składniki bardziej istotne przy ziemi.
Idziemy. Uwaga.
Tylko tam, wiesz, tam jest też jest w Przemku chyba ileś tam sekund, że światło, także tutaj trzeba ewentualnie
Kiedy mamy cięcie? Pora zapalać. Uwaga, kiedy startujemy?
Kamera przejdzie z drugiej strony.
Dobrze.
Zapraszamy serdecznie. To jest mała ubikacja do codziennego użytku i dla gości.
Mhm.
Podświetlona oczywiście. A idziemy teraz do łazienki głównej.
A przepraszam, możemy, za, możemy zatrzymać na chwilę, jakbyście poprosili Piotrka, żeby próbował, spróbował sam wejść, co? I gdyby pan wytłumaczył te, okej.
O właśnie.
To jeszcze raz.
No to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Cofamy się.
Cofamy się.
Tu rozumiem, mamy blok.
w tej chwili przy naciśnięciu tego, bo to w tej chwili tak.
Tu mamy blok, ale tu możemy jeszcze, Heniu, pyknij, to się to światło pojawi. Tutaj, o właśnie.
No i tutaj na dole też jest.
Piotrek?
Tak?
Dobra, tu sobie damy radę. Dobra, uwaga, jestem.
Piotrek, spróbuj otworzyć drzwi.
Hmm. Nie ma normalnej klamki, zobacz.
Nie ma normalnej klamki, dokładnie.
Kombinuj.
O, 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 rewelacja. I ciągniemy, ciągniemy teraz.
Jesteś blisko.
Jeszcze mocniej naciskamy.
Dobrze.
I teraz ciągniemy.
I ciągniemy.
O, rewelacja. Jest to wymyślone w ten sposób, żeby jak przechodzimy przez komunikację, żeby nie nabić się na tą klamkę. Jest to bardzo wygodne. Poza tym, jeżeli chodzi o design, umożliwia zrobienie ściany bez żadnych wystających elementów. I tu mamy małą łazieneczkę do codziennego użytkowania, raczej toaletę, można by powiedzieć, dla gości również. Natomiast łazienka główna, to się musimy przesunąć, jest to specyficznie to zaprojektowane, popatrzcie, że wewnątrz tego domu został wsadzony jakby taki boks. I ten boks jest boksem sanitarnym. W tym boksie, całym obitym drewnem, są zlokalizowane właśnie łazienki, toalety, pomieszczenia techniczne i fragment kuchni.
Rozumiem, że zamknęliśmy, nie zgasiliśmy, ale nic nie przeszkadza.
Samo, tak, samo zgaśnie, bo tam również jest czujnik ruchu. Chodźmy dalej. I tutaj mamy łazienkę. Piotrek, już wiesz, jak musisz otworzyć jeszcze raz drzwi.
O, rewelacja. Rewelacja. Otwieramy drzwi na oścież. Tu jest już łazienka właściwa. Budynek nie jest duży, więc łazienka jakaś wielka nie jest. Niemniej jednak spełnia wszystkie podstawowe wymagania. Mamy wannę z prysznicem, toaletę, umywalkę oraz miejsce na praleczkę. No i wszystko stylistycznie staraliśmy się dostosować do całego budynku.
Jeszcze raz byśmy to powiedzieli. Także pana
Dobra, co mówimy?
E, jeszcze raz o łazience. Łazienka nie jest duża, a mamy wannę.
Może no, no.
O nie, nie, To idziemy, tak?
Tak. Uwaga, zainteresowanie. A może nawet od otwierania.
Dobra. No Piotrek, spróbuj jeszcze raz otworzyć. Musisz się nauczyć, będziesz otwierał przecież. Elegancko. Proszę bardzo, mamy łazienkę. Popatrzcie na łazienkę. Łazienka może nie jest duża, dlatego że sam domek też nie jest duży, a to dwa metry kwadratowe.
Raczej pusty obraz, no ale wiesz.
Niemniej jednak wydajemy się, że bardzo funkcjonalna nieruchomość.
Ale idzie, bo sprawdzaliśmy, jak dzwoniliśmy do Katowic.
Mamy umywalkę, toaletę.
Tak się zastanawiam, czy nie wiem, czy tego nie pochodzić za nimi.
To jest tak skomponowane, żeby stanowiło jedność stylistyczną.
Proszę mi powiedzieć, jak w takim domu?
Ciepła woda uzyskiwana jest poprzez pompę ciepła, którą pokażę zaraz w pomieszczeniu. Jest to już bardzo często spotykane rozwiązanie, choć nie tak jeszcze popularne i będzie Chodźmy dalej w takim razie.
Masz problem powiedzieć, nie?
Dobre? Nie pomyślałem, że wiem. Teraz potrzebujemy.
Musimy znowu czekać. Poczekaj chwilę.
A, też pokazujemy?
Nie, nie, nie,
Nie, to już
To już nie, to są detale. I chodźmy teraz do pomieszczenia technicznego.
Jeszcze raz, chwileczkę. Proszę bardzo.
I chodźmy teraz do pomieszczenia technicznego, czyli serca naszego domu technicznego. Proszę bardzo, tym razem ja otworzę. O właśnie, i tutaj mamy, że tak powiem, serce do ogrzewania domu.
to są same.
Ja chyba muszę wejść do środka, żeby tak, żeby pokazać.
zdecydowanie.
Przestrzeni dużo nie mamy, ale tu są najważniejsze urządzenia, które służą do tego, że ten budynek jest tak bardzo, oprócz tego, że jest wybudowany z materiału termoizolacyjnego, to dodatkowo możemy w bardzo tani sposób go grzać. To jest pompa ciepła. Ale ta pompa ciepła to jest jednostka wewnętrzna, czyli taki w cudzysłowie piecyk mamy wewnątrz. Wyjdziemy na zewnątrz, zobaczycie zewnętrzną część tej pompy ciepła. Co ona robi? Ona działa podobnie jak lodówka, tylko że odwrotnie. Z tyłu lodówki mamy radiator i on grzeje, a wewnątrz lodówka chłodzi. Ta sytuacja jest odwrotna. Ten radiator w tej lodówki jest wsadzony tutaj do wewnątrz, do tego urządzenia, a jakby drzwi lodówki ktoś otwarł na zewnątrz i postawił na zewnątrz. Tak w skrócie.
To jest zbiornik ciepłej wody użytkowej. Tu grzejemy wodę, którą będziemy wykorzystywać w kranach, w wannie. Natomiast to urządzenie oczywiście jeszcze zrzuca gorącą wodę na ogrzewanie podłogowe do ogrzewania budynku. Tamto urządzenie w głębi, które mamy, to jest rekuperator. Tutaj również mamy czujnik ruchu, dlatego nam zgasło światło właśnie. Ten rekuperator to jest obecnie bardzo ważny element. O tym pewno będę jeszcze Wam opowiadał, dlatego że musiałbym bardzo długo mówić o tym, w jaki sposób działa taki rekuperator i dlaczego on jest taki super, i dlaczego musimy go stosować w każdym obiekcie. Niemniej jednak jego zasada działania jest taka, że on odzyskuje ciepło z powietrza, które jest wewnątrz budynku i które musi być wydalone na zewnątrz.
Ale tylko ciepłe, tylko ciepłe.
Tylko ciepło, nie, on do siebie przyjmuje zewnętrzne powietrze zimne, na przykład w zimie mamy minus dziesięć stopni, wpada do tego rekuperatora to minus dziesięć z pola, z wewnątrz budynku wyrzucane jest powietrze plus dwadzieścia, wewnątrz tego urządzenia w wymienniku, w sercu tego następuje wymiana tego ciepła i dzięki temu do wewnątrz budynku wrzucamy około dziesięć stopni na plusie. Co powoduje, że bardzo dużo ciepła oszczędzamy, bo wiecie, każdy z nas zużywa około trzydziestu metrów sześciennych powietrza na godzinę. Do tego dochodzą jeszcze łazienki, które muszą odpowiednio być wentylowane, kuchnie, żeby nie było odpowiednich zapachów. W związku z tym taki budynek wyrzuca około stu do stu pięćdziesięciu metrów sześciennych powietrza na godzinę. Gorącego. Więc żeby nie tracić tej energii, odzyskujemy właśnie w tym urządzeniu tą energię.
Ale tylko energię, cały dwutlenek węgla i te zapachy, to wszystko...
Tak, wszystkie zapachy wyrzucamy na zewnątrz. Dzięki temu mamy świeżutkie powietrze, dlatego że wciągamy to świeże, w tym wypadku wiejskie powietrze z pola, natomiast wyrzucamy to zużyte.
Okej.
Więc żyjemy w klimacie bardzo dobrym i dużo, dużo lepszym niż w tradycyjnych budynkach, w których nie ma takich urządzeń zamontowanych.
Obsługa tego nie jest jakaś...
Banalnie prosta. Przeszkolimy Was za chwilę. Nie jest to, że tak powiem, skomplikowane. Ogrzewać nie będziemy, natomiast co najwyżej będziemy chłodzić, bo to urządzenie ma też funkcję taką, że my możemy oprócz tej klimatyzacji, którą tam mamy, możemy częściowo schładzać, czyli podłogę, możemy obniżyć temperaturę i ona będzie nam oddawała miły chłód w lecie. To jest o wiele bardziej zdrowe niż działanie typowej klimatyzacji.
Tomek, przejdź na tą stronę.
Zapraszam, żeby jeszcze pokazać tą jednostkę zewnętrzną na zewnątrz.
Idziemy do domu.
Dobra. Teraz tak, my wychodzimy
Tomek, Tomek, słuchaj, ja mam prośbę, gdybyś ty robił kontrę, to znaczy gdybyś robił Magdę, Michała i, i Piotrka,
Pominęło się rakiety.
Aha, okej, okej.
wiesz? Bo się Witek skupia na panu Przemku,
Może, nie
a pan Heniek nam się zgubi wszystko.
Nie, nie, no bo tutaj w tej chwili jest one man show, także tutaj, a, a, a nie mamy miejsca, także ja nie mam parcia, ja nie mam parcia, ja tylko, ja jestem cały czas.
Właśnie, pan nam się zgubił. Wychodzimy?
chodź, bo ja...
Już nie, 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 no, ale Przemku, przecież tutaj teraz nie ma pretensji i wiesz, ja tam się odcofałem.
Czekajcie, dajcie mi wyjść, bo ja ten, bo ja ten internet tutaj.
Oczyszczalni.
Przydomowa oczyszczalnia ścieków.
Panowie, to byście wyszli z nami.
No bo jakieś coś się dzieje, no jakaś awaria. No, ale, ale to po prostu, znaczy, no nie wiem, ja wiem, czy mo- możemy.
Też o tym mówimy. Bo to też. Oczyszczalnię ścieków też poruszamy własną, która jest.
Tak, tak, wszystko.
Wszystko. Dobra, to to. My zostajemy, wszyscy
Nie, nie, nie,
Nie.
wychodzimy. Dobra.
wszyscy, wszyscy wychodzimy.
Bardzo dużo. Dorotko, staram się.
Zamykamy drzwi, od razu otwieramy. Proszę bardzo.
Tu stał jakiś ucinek, to chyba to.
O właśnie, jesteśmy na zewnątrz i mamy tą jednostkę zewnętrzną właśnie i ona powoduje, że grzeje nam tą ciepłą wodę użytkową, ale też i potrafi chłodzić. Działa to w ten sposób, że jest wentylator, z tej strony wrzucane jest powietrze o tej temperaturze, którą mamy obecnie, czyli mamy dzisiaj około dwadzieścia stopni. Jeżeli byśmy grzali ciepłą wodę użytkową, to tu wyleci powietrze chłodne, natomiast skompensowana ta energia zostanie wrzucona właśnie do tego zbiornika. I tak działałby właśnie tu ciepło na ciepło, ale o tu się kiedyś rozpowiem dokładnie i wytłumaczę wam dokładnie, jak działa to.
A słyszeliśmy też coś o przydomowej oczyszczalni ścieków.
Tak jest, mamy własną przydomową oczyszczalnię ścieków z napowietrzaniem, czyli taka prawdziwa oczyszczalnia ścieków, która pełna biologiczna, naprawdę wychodzi z niej ekstremalnie czysta woda i ma dodatkowe urządzenie tutaj, dlatego
Pełnobiologiczne.
To są te pojemniki, tak?
tak, to są pojemniki, wewnątrz znajduje się wentylator, który napowietrza, dlatego że to, co oczyszcza wodę, to jest tlen. W związku z tym jest wentylator, który wrzuca odpowiednią ilość powietrza. Jeżeli by się cokolwiek działo tym urządzeniem, ono ma czujnik, włącza się i wtedy wzywa się szybko serwisanta, ale nic się zazwyczaj z nimi dzieje i nigdy nie było z nimi problemu. Niemniej jednak jest wyposażony już w automatykę tego. Ta woda potem jest zrzucana do, do studni chłonnej.
Studni chłonnej.
Tutaj jest akurat studnia chłonna, natomiast jeżeli robimy tego typu oczyszczanie, jest wiele różnych możliwości. Bardzo często jest tak, że ludzie tą oczyszczoną wodę gromadzą w następnym zbiorniku i mogą na przykład ją wykorzystać za darmo do podlewania, wykorzystać ją, albo zrzuca się na przykład do różnych cieków wodnych, rowów. Zastosowanie jest różnorakie, natomiast my zalecamy i zawsze staramy się klientowi powiedzieć, jeżeli już jest pełna ekologia, to gromadzimy i wykorzystujemy ponownie, czyli podlewamy zieleń.